Nie wszyscy jeszcze zaproszeni goście dotarli, ale żeby nie wystawiać Państwa cierpliwości tutaj na próbę, zaczniemy.
Państwo, Pani Dyrektor, Szanowni zaproszeni goście, organizatorzy tych targów, pracodawcy, Szanowni Państwo poszukujący pracy. Sprawa rynku pracy jest dosyć taką sprawą, której powiat i założony przez powiat Powiatowy Urząd Pracy poświęca naprawdę bardzo dużo uwagi. Poszukiwanie różnych metod, żeby bezrobotni znaleźli jak najkorzystniejsze zatrudnienie, jak również pracodawcy znaleźli jak najlepszych pracowników pozostających bez pracy w naszym społeczeństwie, jest sprawą, która w pewnym stopniu jest, jeśli chodzi o metody, metody działania, jeśli chodzi o nawiązania tego odpowiedniego stosunku między bezrobotnym poszukującym pracy a pracodawcami, ma różne wymiary. Poświęcamy na to szereg środków finansowych. Zajmuje się tym dosyć spory sztab ludzi zatrudnionych w Powiatowym Urzędzie Pracy. I myślę, że organizacja tych targów pomoże jeszcze bardziej zintensyfikować te wszystkie działania pomiędzy pracodawcami a poszukującymi pracy. Ja myślę, że tu zarówno działania pani dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy, jak i wszystkich zatrudnionych pracowników w Urzędzie Pracy ma na celu tylko jedno, aby każdy bezrobotny mógł być po prostu zadowolony z tego, że wreszcie ta praca do niego trafiła, a każdy pracodawca poszukujący pracownika, żeby był zadowolony z tego, że znalazł najlepszego pracownika.
Ja mam tylko, ale na, na dziecko dostępne.
Jasne, jasne.
Tak?
Ja sobie to.
A i kiedy termin, bo nie mam terminu.
Tu jest, aha, dwudziesty pierwszy lipiec, sto czterdzieści.